Chodź, pokażę Ci, jak upiąć bardzo gęste włosy. Zaczynamy klasycznie od kitki i od zakrycia gumki. Tutaj używam harnatla, którego przekładam przez gumkę, owijam kosmykiem włosy, zakrywając gumkę i przekładam końcówkę dzięki harnatlowi przez włosy. Nie używam dzięki temu żadnej szpilki, żadnej wsówki i mogę pracować dalej. Włosy dzielę na trzy części, jedną u góry na środku i dwie po bokach pod spodem. Następnie z każdej z nich wykonuję klasycznego warkocza i tak jak widzisz, przeciągam, jakby wyciągam jedną stronę włosów, dzięki czemu przygotowuję sobie bardzo taki artystyczny, bardzo ozdobny element do mojego koka. Z drugim pasmem robię dokładnie tak samo. Staram się wyciągać te elementy bardzo podobnie, czyli od największych wyciągniętych elementów do najmniejszych. I tutaj z bliska przy trzecim już paśmie włosów, który robię dokładnie tak samo, widzisz dokładnie, jak wyciągam te elementy, czyli najpierw wyciągam bardzo mocno, później coraz mniej. Jest to oczywiście też łatwiejsze, kiedy tych włosów jest po prostu mniej. Teraz wracam do pierwszego mojego warkocza, którego zawinęłam i upinam oczywiście bardzo mocno wsówkami, żeby włosy się trzymały. To samo robię z drugim pasmem i z trzecim i w ten bardzo prosty sposób uzyskuję naprawdę fantastyczny efekt, a kok z bardzo gęstych włosów będzie się trzymał całą noc. Zaobserwuj mnie po więcej takich treści.